To jest futsal, tak? Tutaj łatwiej jest wykreować sytuację. Mieliśmy je, nie wykorzystaliśmy jej. Nie uważam, że to jest szczęście, tylko może musimy popracować nad tym aspektem, żeby w przyszłych meczach, jak już dojdziemy do takich sytuacji, żeby je wykorzystywać. Ciężko tak na gorąco przy wyniku 7-1 dostrzec pozytywy. Bardzo ciężki mecz, nie najlepszy w naszym wykonaniu. Wiadomo, że Piast jest klasową drużyną, postawił wysoko poprzeczkę.
Bo wiadomo, jaki przeciwnik do nas przyjeżdża i gdzieś żeśmy się nastawili na to, że kibice nas poniosą trochę do przodu i tak na początku było, no ale gdzieś kilka takich błędów ewidentnych naszych i przeciwnik to wykorzystał, taki przeciwnik jak Piast takie błędy nasze wykorzystuje.
Gdzieś jako wychowanek ruchu zawsze chciałem zagrać z na piersi. Niestety no, debiut się nie udał, ale jesteśmy realistami, nie graliśmy z drużyną, która kandyduje do Mistrza Polski i tutaj, no wiadomo, mecz był bardzo trudny. Zrobiliśmy to, co mogliśmy. Wiadomo, wynik mógł być troszeczkę lepszy, ale no, już czasu nie cofniemy. Trzeba patrzeć na następny mecz i gramy dalej.
Najważniejsze było nie zrobić głupich błędów na początku, zaadoptować się do tej hali, poczuć piłkę, poczuć parkiet i z każdą kolejną minutą, akcją napędzać się i przechylić tą szalę na swoją stronę. Nie ma nigdy tak, że każdy strzał zamieni się na bramkę. Myślę, że dzisiaj ta skuteczność na pewno była lepsza niż w ostatnim pojedynku i to cieszy, bo jak ta skuteczność będzie cały czas na takim poziomie, jaka nasza jakość jest w szatni, to jestem spokojny o przyszłość. Nieczęsto zdarza się nawet przy pełnych trybunach, żeby atmosfera wyglądała tak jak dzisiaj i na pewno jest to coś, z czym trzeba sobie szybko poradzić, jeśli chce się grać w piłkę, bo przecież gramy dla kibiców i tu nikt nie może mieć związanych nóg dlatego, że przyszli kibice i głośno dopingowali. I myślę, że nas to dzisiaj napędzało, bo świetnie się gra przy takich kibicach, przy takiej atmosferze.
Chyba na żadnej hali w Polsce takiej atmosfery jeszcze nie było. Tutaj kibice, wiadomo, z ruchu są najlepsi w Polsce i było to dzisiaj widać.
Przez ostatnie lata tego brakowało, dzisiaj już było widać u moich zawodników od rana takie napięcie, bo wiadomo, co tutaj się będzie działo. No i działo się, także mam nadzieję, że wszystkie kluby pójdą za tym, <laughs> co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo widzę, że wszyscy zadowoleni ogólnie z tego, co się tutaj dzisiaj stało. I naprawdę ta hala niesie, na dole jak się stoi, to nie słychać własnych myśli, także kibice nam pomagają w tym wszystkim.